To kwa...
Hejka! <laughs> Ziomek. Robimy test gum najkwaśniejszy.
Najkwaśniejszy świata.
Pewnie one nie są na świecie, ale są dobre. Znaczy kwaśne.
Może w Europie albo w Polsce.
Jeżeli...
Nożyczki.
Ja umiem bez nożyczek. Nie, ja się boję. Ja się boję. Ja się poddaję.
E, wygląda jak jakaś tabletka.
Taki kwadracik, spłaszczony taki kwadracik. No dobra, może być. No trzy, dwa, jeden.
Nie, na trzy, cztery. Tylko sobie wyciągnąć tą.
Jaka miecie? Licytuję.
Tak jak em, y, z kubkiem. Żeby tu się zahaczyło, żeby tu się zahaczyło i żeby tu się zahaczyło.
Bruno rzeczką.
Nie umiem. Dawaj, otwórz.
Ja cię kręcę, jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
Ziomek, co ty tu... Dobra, weź.
Kostka rosołowa.
Trzy. Dwa.
<laughs> Czy?
No ja, trzy, dwa, jeden. No możesz się skrzywić. Kto pierwszy się skrzywi, przegrywa.
Ale kwaśne. Ale kwaśne, Blanka, ale kwaśne. Ale kwaśne. Mm. Już się zaczęła robić słodka. I zaraz popijemy.
Dobra, jest git.
Już jest git. Już piąty raz w życiu umiemy.
No, git.
No git.
Dobra.
Pod koniec słodka.
Mhm.
Git.
Nikt. Ale mi łezka poleciała. Bo było strasznie kwaśne.
No, czyli Blanka bardziej nie, nie lubi kwaśnego.
No. Pa. Chcesz próbować sobie balona. <laughs>
Mm. Ja chcę mieć makijaż. O, pojawił mi się.
Pa. Nie uda mi się zrobić balona. Poczekajcie. <laughs> Nie, nie da się.
O.
Do widzenia. <laughs>